Witam, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony ja, czyli Reznov. Zapraszam was po dłuższej przerwie. Nagrywam odcinek z odcinkiem, także mam nadzieję, że wam się podobało. Rozwaliliśmy grubaska. <laughs> Wiek 23 lata, nawet nie wiem, czy jak mam to nawet określać. Trochę nam idzie, jak kurde by to powiedział mój przyjaciel dawny, jak krew z nosa. Także, ale jest git, jest stabilnie, jest dobrze. Dobra, to było łatwe. Tutaj widzę, że kasowanie każdego to jest dobre.
快啲快啲，爽手啲啊！我都唔想去 club 遲到，今晚要贏鋪大嘅。
Nie chcę się spóźnić, dobra. Coś się tutaj dzieje. Wybaczcie, musiałem na chwilę telefonu. O kurde.
你老母話邊啊？
頂你個肺！真係陰公豬咯！
Dobra. O! Jak to skasował.
你失晒控啊！
O kurde. Ładnie. Nie no, z pałką. Trochę się czuję jak Jackie Chan, powiem. Czyli na samym początku graliśmy złym. A widzicie. Nie, oddawaj! Kurwa idioto! Ja pierdzielę. Baran. Imbecyl. Ulotka klubu.
Dobra, wszyscy tutaj leżą. No i to lecimy do przodu. Pewnie to będą zamknięte, zgadłem? Tak.
你老母啊，點撚樣入嚟㗎？
嘥咗好多功夫。
Wow! Aj! Śmierć, dobra. Chociaż czy to śmiercią bym nie nazwał, 24 lata.
得嘅，仲要試啊？
Dobra, i się skasowało. Pęk kluczy. Dobrze, dziękuję.
呢啲好有用㗎。
O, tak. A, dobra. <laughs> Boże, ja to w ogóle nie ogarniam tej gry. Oblokuj na stałe. Blokowanie na stałe. No, przytrzymaj. Nie no. Przetestuję. No kurde. Kopnięcie z poślizgu. O, to mi się przydaje, bo dość często wlatuje tak. No dobra, dziękuję. That is all. Fajnie. Pewnie, moi drodzy, wy zapewne wiecie, być może ominąłem dużo, dużo, dużo rzeczy. Jeśli tak, to wytłumaczcie mi to.
差唔多啦，要穿過嗰道門。
再快啲啦，唔該，我哋仲要去城裏面㗎。大佬話今日將所有嘢運走，快啲啦！
Seriously? Akcja po cichu? <coughs>
黐線㗎！
O nie!
Nie dam waść do tej pałki. O kurde, dobra, zamienimy. Ale ich ładnie rozsadzam trochę. Oj, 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 oj.
佢有武器啊！
Bambus! <laughs> Oj, no nie poszło. <laughs> Z moimi oczekiwaniami. O kurde, no prawie 30 mi stuknęła, ej. Dobra, na spokojnie.
陰公豬啊！
O kurde, no nie. O fucking hell. Ja pierdzielę, ale mnie klepią. No spierdalaj! No nie no. O fuck. No nie, no 30 mi stuknie, kurwa, z tymi dwoma. Dobra, ej, wiesz co, ja mam plan, nie? Chuja, z tego planu wyjdzie jednak.
家後後悔啊！
Jezu, nareszcie. Fioletowy kwiat. Narkotyki. Czy ktoś na to pozwolił? Wam? Wy skurwysyny? O kurde, jak ta leży tutaj. No to wezmę pałkę. Zresztą ta pałka to już się nadaje do wrzucenia.
大佬話邊個都唔准過去，番假佢想討下。
No bez jaj.
我理得你大佬話咩啊？我要穿過呢道門。
梗係啦。
Od grubego się odbiło.
係得咁嘅咋？
Spierdalaj!
你最好喺有人受傷之前放 低佢。
Ja mam na ciebie sposób. Tak i tak, kurde. O nie, nie! <laughs> Tak jest. Dobrze, ale zadziałało. Ważne, że działa. Kurczę, to jest głupie. Dobra, działa. Jak działa, to jest git. O, co teraz? Skład. Nowy rekord poziomu. Ale najniższy czy najwyższy poziom? Bo nie powiem, trochę dawałem dupy. Co nawet powiedziałbym, że bardzo. Nie no, na stałe. Co to? O. Dobra, coś my tutaj dostaliśmy. Ale to nevermind. No wziąłby... O kurwa, grabie jakby wziął? Nie, no to by było za brutalne chyba. Takie grabki wziąć i napieprzać tymi grabkami. Coś jest za pusto. Karta dostępu.
鎖咗。
No. Przecież wiem, że drzwi są zablokowane tutaj. O, tutaj będzie, na bank. Aha. Wow. Co to było? Wow. Aj, dupa. Przepraszam. Ja tylko do łazienki. Kurwa. Przepraszam, powiedziałem. No, zejdź stamtąd, zejdź stamtąd. Ja tylko mogę oszukiwać. Kurwa, no weź przejdź. Dobra, niech mi ten pasek zejdzie.
No ja... Nie no, nie chcę się poddawać. Obrażenia, ale zdrowie mniejsze. O kurde. No, w pizdę dostaję! Kurde, aż się przypomina Jackie Chan, naprawdę. Wow, ale to było dobre. Aj, dupa! 3 śmierci już mam. Ej, no ta gra jest za trudna dla mnie. O kurwa, teraz 34 lata. A dobra, teraz mogę go klepać bez przerwy praktycznie. O kurde. What the fuck. Ale jak się postarzała ta postać. Holy shit. Hahaha, no fuck you. <laughs> What's your name? No fuck you. O chodź, kurwa, przecież widzę. Come on, you piece of shit. Czekaj. Czy ja mam co, wejść tam? Czekaj, chuj. <laughs> Kuba, wiesz co robisz, czy nie? Prowizorka, kurwa, no. Boże, no nie wiem, co ja mam zrobić. Tutaj przejść? Nie. Gdzie mam iść? No. Przecież widzę cię, no, chodź tu. Kto się kogo boi? Chyba że coś popsułem.
你覺得你有機會？
No chodź.
衝住我嚟啦！你覺得你有機會？
No co za baran, no. Ej, coś się odwaliło, a ja nie wiem co. No, nie, weź to. No bo ja szukam, kurwa, o co tutaj chodzi. Może ja coś mam zrobić? Czy ja popsułem najzwyczajniej w świecie? No nie wiem, ja tak krążę. Może jakiś haczyk się... Nie, tutaj nie. Tutaj mogę przejść? Nie, też nie. Tutaj są wszędzie te bronie. Leżą. Wow. O, popsułem, dobra. Tutaj też nie. Dobra, porozwalajmy sobie. Może się jakoś... No, <sighs> przecież to jest baran jakiś, no. No, widzę cię. Ale co ja mam zrobić?
衝住我嚟啦！
Coś się popsuło. Dobra, moi drodzy, to ja nie będę was tutaj dłużej trzymał. Najwyżej dostaniecie kolejną część nagrania. Witam, moi drodzy. Generalnie to tak. Coś się zawiesiło. Musiałem to wszystko od nowa. <coughs> Także no po prostu najzwyczajniej w świecie musiałem to wszystko od nowa. Także zapraszam was jeszcze raz do pokonania bossa. Także, a, bo on nas zaatakował, tak, dobra. A, i teraz mam maczetę. O kurwa. Czekaj!
No kurwa, no. Wow. Aj, dupa. A i oczywiście wiek 24 lata, nie 30 parę lat. Chociaż no nie, no wskakuje coraz większe te... Kurwa! Kurwa! Odsuń się ode mnie! Dobra, no dobra, możemy walczyć. Dobra, szukanie narzędzia pracy. Haha! Uderzyłem go! Dobra, musimy uważać. Aj, dupa! O 3 lata. Teraz będzie wskakiwało chyba. Tak. No widzicie, czyli już ogarniam trochę. Wow. On teraz jakieś triki robi. Nie podoba mi się to. Dobra, chodź tutaj. Ładnie.
我为此耗费整整8年时间。
O kurde. Wow. No tak. Wczytywanie, dobra. Ładnie. I co teraz?
Ładnie. Dobra, tutaj skasowane, no nie mam tutaj czegoś tutaj, nie mam. Sin wojownik? Co? W dzieciństwie praktykowałem <laughs> Wypalenie, który w klubie musi przyjść tam wcześniej, zanim zrobi się tłoczno. No dobra. Coś tu mogę? O kurde, mogę, no. M, B, P, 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 P. Co teraz można odblokować? No dobra, nie wiem, to chyba... Moi drodzy, no to jak na razie to w sumie tyle, co chciałbym wam pokazać. No, na następnym będziemy już latali może inaczej ubrani, może inaczej, może nie. Dobra, zobaczymy. Ale cóż, moi drodzy, bardzo wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Następny by było klub. Także dzięki wam bardzo wielkie. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Dziękuję. Do usłyszenia. Cześć.
PlayStation.